I Marcin Najman jest ze mną, witam cię serdecznie.
Cześć.
Legion Gladiatorów no, po raz kolejny robi fenomenalną robotę. Powiedz, gdzie tkwi ten sukces?
E, sukces tkwi w tym, że staram się cesarstwo freak fightów prowadzić w dobrym kierunku i, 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 i widać, że na razie chyba, chyba to wszystko zdaje egzamin.
Mhm, więc jakbyś podsumował ten panel z pierwszej konferencji Clout M M A, twój panel?
Taki dosyć e, intensywny, z tego powodu, że wszedłem, wiedziałem, że mam dwóch rywali, a tylko się rozsiadłem i okazuje się, że jest ich kurwa czterech. Tamten gdzieś krzyczy, kurwa, ja walka, tu, ten, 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 ten kurwa tu młody siedzi, gdzieś mnie też zaczepia. Mówię, ja pierdolę, mówię, ilu? Raz, dwa, trzy, cztery. Potem jeszcze coś Kaniowski coś tam buknął. No nie, no gdzie, no tam, no ale coś tam, no musiałem go, ale na face to face'a na wszelki wypadek musiałem go wziąć.
Kaniowski chce ze mną walczyć?
Przynajmniej na wszelki wypadek.
Mhm, a jak oceniasz formę psychiczną Lizaka? Czy już jest zestresowany, że z tobą będzie walczył z, cesar-, z cesarskim Legionem Gladiatorów tak naprawdę, bo jak się walczy z Marcinem?
Daj mi, tak, jeżeli, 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 jeżeli organizatorzy dopuszczą formułę, że ja wychodzę na mindę z dwoma baseballami. <laughs>
A w skali od jeden do dziesięciu jak byś ocenił walkę, starcie Marcin Najman kontra Kamil Minda na przykład w formule bokserskiej?
I kto, kto? Ka?
No, te, twoje z Kamilem Mindą w formule bokserskiej.
Nie, ale ja się do boksu nie nadaję, ja nie mam już barków, nie, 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 nie.
A to, Tomasz Adamek wrócił w piątek.
Nie, ale on, ale Góral tylko chce bić się w boksie, a ja tylko w M M A. A co do Mindy, to mówię poważnie, no jeżeli dadzą mi dwa baseballe, to, to, to wychodzę.
A co jak Adamek będzie walczył z Mamedem?
Nie będzie walczył.
Nie będzie walczył, bo Mamed, Mamed na swoim Instagramie wprost mówi, że, że walka bokserska gdzieś mu się tam w głowie klaruje.
Nie będzie takiej. Nie będzie takiej walki.
Ale ze względu...
Konflikt interesów. Nie, konflikt interesów.
A jeśli... Dobra, zakładamy hipotetycznie, nie ma takiej walki, ale jeśli jest, to gdzie? Czy to są friki, czy to jest K S W? Bo to jest walka na miano K S W. Mamed Chalidow, Tomasz Adamek.
Być może jakaś kooperacja, dojdą do porozumienia, jakaś kooperacja będzie. Natomiast powiem wam tak, żeby uprzedzić wasze pytania. Jeśli duże rękawice i boks, to wygra Adamek, jeśli małe, to wszystko jest możliwe.
Mhm, ostatnio komentowałeś głośny powrót Tomasza Adamka. Powiedz, czy to jest właśnie... Mm, Mateusz Borek też się na ten temat wypowiadał, że chcieli mu zorganizować walkę pożegnalną, tylko no właśnie to jest Fame M M A, tak? To nie jest federacja sportowa, to nie jest Knockout Boxing Night, to jest y, federacja sportowa. Czy, czy gdybyś ty miał taki, taki staż, taką karierę, czy też byś tak postąpił?
Jak Adamek?
No w sensie, żebyś walkę końcową teoretycznie wziął na gali freak fightowej.
No ja tak zrobiłem. Tutaj się nie ma co pytać, czy ja bym tak zrobił, bo ja tak zrobiłem. No przecież ja przyszedłem tutaj ze sportu, byłem jednym z pierwszych tutaj ze sportu, który się we freak fightach pojawił, a przecież to, to wszystko to reszta są żółtodzioby.
No tak, ale kariery nie skończyłeś.
A ty myślisz, że Adamek skończy?
No,
Przestań, wariacie, kurwa.
różne są głosy w tym środowisku.
Nie skończy. Lecę, wariaty, lecę, bo już ten. Dobra, dziękuję.
Trzymaj się. Kiedy jest kolejny Najman Show? Tylko mi przypomnij.
W listopadzie, w listopadzie.
Dobra, widzimy się.
Dobra.
Dobra, spotkamy.